Cześć, makaroni. Tak, makaronek wyszedł na spacerek. Czekaj, czekaj, czekaj. Pokaż pyszczka. O, jest cudowny makaronik. Trzeba psiaka zachęcać do spacerku. Całe życie swoje spędził w boksie. Jest zestresowany. Boi się troszkę. Trzeba go wspierać. Ale już wychodzimy. Jesteśmy już któryś raz na spacerku. O, tak, wspieranko. Musimy go pogłasiać. Tak, tak, tak. Pomiziać. I makaroni wtedy idzie z nami. Nie? Makaron, chodź. Otóż to. Chodź, makaron. Chodź. Chodź, chodź, chodź. No, chodź, idziemy. Chodź, idziemy. O, właśnie. Chodź, makaron. No chodź. Tak, mizianko. Mizianko i chodź. Chodź. Chodź, makaron. No chodź, idziemy.